Barbara Weise. Czas miłości. Zbliżał się małymi kroczkami, dyskretnie zaznaczając swoją obecność w oknach wystawowych, na półkach sklepowych, by nagle wybuchnąć ferią barw, muzyką, ekscytacją oczekiwania. Oplótł gęstwiną dźwięków, zaczarował myśli. Idą święta. Docierało do każdego, mimo woli. Cudowny czas pojednań, czas radości i szukania sposobności, by innym sprawić przyjemność. Gorączkowe poszukiwania prezentów, a potem u kogo Wigilia i co na stół? Wprawdzie jadłospis został już bardzo dawno temu ustalony, ale dlaczego nie spróbować czegoś nowego? Inaczej? Piękny czas, który przypomina również o tym, że nie wszystkim świeci słońce. Więc paczki od Mikołaja wędrują do dzieci, którym jest mniej kolorowo, a każdy uśmiech wraca poczuciem spełnionego dobrego uczynku. Jak miło dla duszy. Więc Wigilię dla samotnych, na stołówkach, w świetlicach, niech wiedzą, że nie są sami. Niech się integrują w tej swojej samotnej gromadzie. Więc posiłki dla bezdomnych w jadłodalniach, na dworcach. Ciepła strawa, trochę serca ogrzeją nie gorzej niż koksownik pod mostem. Więc uściski, życzenia, czy to w pracy, czy w polityce, wszyscy stają się jedną wielką rodziną. I w tych małych też jakby trochę cieplej. Kilka dni wzniosłych myśli, postanowień, dziękczynień i małymi kroczkami wraca codzienność. Dzieci wkładają marzenia do pudełek po prezentach. Telewizor mruga do samotnej filiżanki herbaty na stole. W kartonowych domkach tulą się do siebie ci, dla których życie to walka o przetrwanie. Małżonkowie odegrali już swoje role przy świątecznym stole i zastanawiają się, jak tu przeżyć następne trzysta sześćdziesiąt pięć dni, zanim zadźwięczą dzwoneczki kolejnego czasu miłości.